Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam, pono- <laughs> witam Państwa. Chciałem powiedzieć witam ponownie, ale witam ponownie, witam po raz ostatni w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i witam Państwa a w studiu Macieja Gramatykę, wiceprezydenta Tychów. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana również ponownie.
Co to takiego, panie prezydencie, plan urządzenia lasu?
No zapewne taki dokument, który Lasom Państwowym gdzieś tam pozwala na to, żeby prowadzić gospodarkę leśną. Ja kiedyś współpracowałem z lasami państwowymi, z leśnikami i wiem, że oni do spraw uprawiania w pewnym sensie lasu podchodzą bardzo poważnie. No i też tak trochę przemysłowo, to znaczy sadzą las, a potem go wycinają. No i stąd takie sformalizowane dokumenty, jak rozumiem.
Czytamy w dokumentach rządowych właśnie, jeżeli chodzi o coś takiego jak plan urządzenia lasu, że chodzi o ogólną charakterystykę lasów i gruntów, o wyniki analizy gospodarki leśnej w minionym okresie, opis przyjętych zasad określania zasad gospodarczych dla nadleśnictwa, program ochrony przyrody i tak dalej. Ani słowa o wycinkach. E, to y, dlaczego plan...
Mm. Ale gospodarka leśna to już może jest taki wskazówka.
Być może, być może. Tak czy inaczej, w Tychach obawiacie się, że plan e, urządzania lasu dla nadleśnictwa Kobiór to tak naprawdę wycięcie, wyrżnięcie dużej części tych lasów, między innymi w Kobiórze, ale także w Tychach.
No obawiamy się, bo obawiają się tego mieszkańcy. Obawiają się też y, osoby, które zajmują się zawodowo właśnie analizami tego typu planów. Grupa przyrodników. Wczoraj profesor Paruzel napisał pismo takie do prezydenta miasta, w którym wskazuje, jakie siedliska przyrodnicze są na terenie Lasów Kobiórskich i samego miasta Tychy. Dlatego ta obawa, dlatego wnioski miasta odnośnie do tego dokumentu. No to pewnie wynika z tego, że akurat lasy kobiórskie i też te, które są na terenie Tychów, a to właściwie wszystko ze sobą powiązane, stanowią taki bardzo atrakcyjny rekreacyjnie teren. Ścieżki rowerowe, które przez te lasy wiodą, one prowadzą i z jednej strony do Pszczyny, do Kobióra i wielu innych okolicznych, mniejszych miejscowości. Stąd no, mieszkańcy Tychów obawiają się tego, co się może wydarzyć, bo już teraz widzimy, jeżdżąc po tym, po tych lasach czy spacerując, że wycinka już teraz prowadzona jest.
To jest coś powszechnego. No tak, o jakim areale mówimy w, w samych Tychach, czy w Tychach i okolicach?
Ja szczerze mówiąc nie znam dokładnych, szczegółowych danych. My nie mieliśmy akurat wglądu w takie, takie szczegóły.
I co możecie z tym zrobić, zakładając na przykład, że, yy, że faktycznie jakaś poważna wycinka w tym miejscu lasu jest planowana? Nie, żebym nie wiedział, zaraz do tego dojdziemy, ale co możecie, wyjaśnijmy, co możecie z tym, z tą sprawą i w tej sprawie zrobić?
Znaczy w tej chwili wysłaliśmy pismo do Lasów Państwowych, wnioskujemy o większą ochronę tych lasów. No i na tym etapie myślę, że to możemy tylko tyle. Rozumiem, że to jest etap, kiedy się konsultuje z podmiotami, które są do tego uprawnione.
Jakie są szanse, że wasze, w, w ramach tych konsultacji, wasze, jak rozumiem, to są wnioski, opinie, dotyczące objęcia ochroną jakiejś większej części lasów, bo rozumiem, że chodzi o Jezioro Paprocańskie, te okolice, zostaną wzięte pod uwagę w ogóle w tym procesie?
Też, ale też bardziej na południe. No zobaczymy. Wierzę w to, że tak. To znaczy współpraca z Lasami Państwowymi, z Nadleśnictwem Kobiór y, raczej przebiega u nas dość sprawnie i w wielu kwestiach współpracowaliśmy przy różnych akcjach społecznych. Ja pamiętam jeszcze ze swojego dzieciństwa i szkoły podstawowej, że gremialnie szkoły z Tychów sadziły las w Kobiórze, las kobiórski. Prawdopodobnie już częściowo wycięty, ale więc ta współpraca jest wieloletnia.
Ale to nie za Henryka Brodatego.
Nie, nie, to troszkę później. Henryka Bezbrody już. Natomiast ta współpraca, wierzę w to, że jest konstruktywna i że ten głos zostanie wysłuchany.
Wzięty pod uwagę. Maciej Gramatyka, wiceprezydent Tychów, jest naszym gościem. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Maciej Gramatyka, wiceprezydent Tychów, jest naszym gościem. Po raz drugi Państwa i Pana witamy.
Dzień dobry.
E, podsumowując jeszcze raz. Plan urządzania lasu dla, e, dotyczący lasów, między innymi w Tychach, w Kobiórze, chyba w Pszczynie również e, w jakiejś części, e, skutkuje obawami, między innymi w Tychach, że e, duża część tego lasu zostanie po prostu wyrżnięta. Miasto prosi, wnioskuje o ochronę części tych, tych wartościowych obszarów rekreacyjnych między innymi, czy objęcie tą ochroną. Podstaw nie macie żadnych, żeby wierzyć, że tak faktycznie będzie w ramach tych konsultacji, tak?
No, no, wierzymy, że jednak będzie wzięty głos mieszkańców i miasta pod uwagę. Zakładam, że to jest początek dopiero dyskusji na ten temat. To, że mm, odezwali się mieszkańcy do miasta, no i osoby, które zajmują się zawodowo.
To wyszło od mieszkańców w ogóle.
Tak, to wyszło od mieszkańców. No oczywiście formalnie pewnie też do miasta trafiły odpowiednie pisma od Lasów Państwowych, natomiast mieszkańcy w tej sprawie apelują. To pokazuje, że wrażliwość taka społeczna na to, co się dzieje, jest dość duża. No mamy w pamięci Puszczę Białowieską i to, co się wtedy działo, więc myślę, że mam taką nadzieję przynajmniej, że Lasy Państwowe i leśnicy też są wyczuleni na głos mieszkańców i wbrew tym mieszkańcom też nie będą przeprowadzać jakiejś masowej wycinki. Myślę, że też trzeba się pogodzić z tym, że rzeczywiście te lasy są sadzone. No tak jak wspomniałem swoją historię, sadziliśmy ten las, więc naturalną konsekwencją tego, że jest, że co jakiś czas lasy wycinają jakieś części y, tych drzew, jakieś obszary w lasach.
No ale wy się z tym nie chcecie pogodzić, bo chcecie większej ochrony na, na, na tym terenie.
No nie ze wszystkim oczywiście, nie na masową skalę, oczywiście. Tym bardziej, że są takie siedliska przyrodnicze, które są no już teraz bardzo atrakcyjne i unikatowe, w związku z tym no, należy zadbać o to, by je ochronić.
Pan wie, że jeżeli zapadnie finalnie decyzja o wycince lasu w tym miejscu, który dotyczy wasz wniosek, czy innym jakimkolwiek, to nawet Nie można zaskarżyć jej do żadnego sądu administracyjnego.
No więc tym bardziej myślę, że wszystkim będzie zależało na tym, żeby to się odbyło w drodze jakiegoś porozumienia, bo po co również leśnikom i lasom państwowym protesty mieszkańców i powtórka z tego, co działo się w Puszczy Białowieskiej. Myślę tu już o takiej wielkiej skali.
Znaczy nie udawajmy, że to jakoś ma, ma jakieś większe znaczenie, jeżeli sobie przejedziemy, widzimy zdjęcia z, z lotu ptaka na przykład, e, publikowane przez, przez ludzi, którzy choćby interesują się tym tematem i widzimy te wielkie połacie, które po prostu zniknęły w, w, na terenie całej Polski, więc nie udawajmy, że ktoś to jakoś bierze masowo pod uwagę.
No tak, ale y, też musimy pamiętać na przykład o lasach w Beskidach. Tam nastąpiła taka całkowita przebudowa tych lasów, bo w czasie, kiedy e, świerki zaczynały chorować ze względu na, na to, że masowo rozprzestrzeniał się tam kornik, to leśnicy wycinali te drzewa i w to miejsce sadzili nowe. Dzisiaj w wielu miejscach y, na szlakach beskidzkich już widać nowe drzewa. Jak to mówili leśnicy, przebudowali ten las. On już nie jest monokulturą, to już nie są tylko świerki, ale również drzewa liściaste. <coughs> Więc to też jest tak, że ta gospodarka leśna, ona się odbywa, czasem się nie zastanawiamy nad tym. Ja, mając doświadczenie współpracy z leśnikami, wierzę w mądrość leśników i też wolę do takiego porozumienia, choć oczywiście jest takie ryzyko, że decyzje zapadające gdzieś centralnie mogą mieć na celu głównie zyskowność, a nie to, żeby brać pod uwagę wszystkie, wszystkie aspekty.
Czyli cele gospodarcze najzwyczajniej.
Ale myślę, że, że wierzę w to, że tutaj tak nie będzie.
E, czy patrząc tak, jak to się mówi, systemowo na, na sprawę, czy coś takiego jak tego typu decyzje, tego typu plan urządzania lasu, on dzisiaj nie jest decyzją administracyjną, w związku z tym miasta nie mają żadnej możliwości drogi odwoławczej do, do jakiejkolwiek instancji w tej sprawie. Czy tutaj może powinna być y, jakaś zmiana, patrząc na, powiedzmy, też wartość y, takiego miejsca, zwłaszcza w terenach zurbanizowanych?
Zapewne większa rola samorządu przy decydowaniu o kwestiach, które dotyczą danego miasta, byłaby mile widziana. Natomiast tutaj pamiętajmy o tym, że te lasy, ta, ten, ten plan związany z lasami kobiórskimi, no nie jest na terenie miasta Tychy. Rzeczywiście mieszkańcy Tychów korzystają z tego lasu kobiórskiego, ale tutaj pewnie bardziej zainteresowana byłaby w tym gmina Kobiór na przykład, no bo to
No tak, ale gmina Kobiór liczy ilu mieszkańców, panie prezydencie?
tyle co jakaś jedna część naszego miasta.
Osiedla?
No.
No właśnie, więc no, też yy, właściwy protest miałby yy, odpowiednio proporcjonalny charakter, raczej mikry.
Ale wielu Tyszan, znaczy tak, oczywiście. No pewnie tak, dlatego też ten głos miasta Tychy w takiej formalnej postawie.
Co wam zostanie, jeżeli, jeżeli ta decyzja o toporze w lesie jednak zapadnie?
Ja wierzę to, w to, ja wierzę w to, że nie zapadnie tak szybko.
Wy będziecie protestować, samorządowcy?
Po prostu wierzę mimo wszystko w mądrość i wolę współpracy. To znaczy trzeba znaleźć zapewne jakiś złoty środek, ale naprawdę wierzę w to, że to jest możliwe.
Teraz kategoria lektury szkolne. Czemu Tychom nie pasuje balladyna?
To jest historia sprzed pięciu lat tak naprawdę. Wtedy y, nadzór prawny, nawet nie nadzór prawny wojewody, myślę, po prostu służby wojewody na fali ustawy dekomunizacyjnej znalazły w Tychach ulicę Jana Brzozy. Nawet nie wiedzieliśmy chyba tak do końca o istnieniu tej ulicy, bo to jest boczna Baziowej. No i okazało się, że, że patron tej ulicy był komunistycznym działaczem, który nie zasługuje na to, by go, by go upamiętniać, zdaniem służb pana wojewody. No i wtedy wojewoda zwrócił się z takim wnioskiem, by zmienić nazwę tej ulicy. Postanowiliśmy jako miasto zaproponować, że okej, możemy zmienić, ale zostawmy ulicę Brzozy, skoro jest Baziowa, Brzozy będzie gdzieś tam się komponować. Natomiast służby, tak, czyli drzewa.
Brzozy, czyli drzewa.
Natomiast służby pana wojewody nie zgodziły się na to i ustaliły, że to będzie ulica Balladyny.
Wojewoda albo ktokolwiek z aparatu wojewody wytłumaczył wam, dlaczego dekomunizując tego pana Brzozę,
No tak, no to powołano się na... na...
ale nie, nie, to już pana Brzozę zostawmy nawet, ale dlaczego wybrano akurat taką patronkę dla tej ulicy?
A nie, to nie, nie, tu akurat nie, nie, to takich argumentów nie, nie, nie mieliśmy. No, ja myślę, że to jest tak, że czasami urzędnicy, i tutaj nie odnoszę się do pana wojewody, tylko osób, które pracują na niektórych stanowiskach, i to nie dotyczy tylko służb wojewody, tylko pewnie wszystkich urzędników, którzy w pewnym momencie mogą uznać, że mają taką powagę urzędu i wolno im wszystko, no dają się ponieść takim, takiemu przekonaniu i z założenia, skoro nie chcecie, to my tu ustalimy. U nas ulice na ogół w poszczególnych częściach miasta, wiadomo, są osiedla według alfabetu ustalone, to ulice w, na tych osiedlach również są na literę, na którą jest nazwa tego osiedla, więc tutaj było na B, no to Balladyna i to pasowało.
Czy to, to akurat pasowało? No tak, czyli Alina nie mogła być na przykład.
No więc właśnie.
E, e, nie mogła też w takim, w takim razie być ulica Słowackiego, bo wie pan, taka ciekawostka, nie wiem, czy pan wie, ale Słowackiego jak sprawdzałem, to w Tychach nie ma takiej ulicy.
Nie mogła.
To być może wiele tłumaczy ten wasz, jeżeli chodzi o wasz stosunek do, do Balladyny.
Tam nie mogła być, bo było na B. Chyba że B Słowacki, no to wtedy by to jakoś...
Albo bez Słowackiego, miasto bez Słowackiego, bo taka ulica.
<laughs> Na przykład B Słowacki.
No dobra, a poważnie, co teraz czeka mieszkańców po tej historii też zablokowaniu przez sąd tego, tego po prostu mieszkańców ulicy Jana Brzozy, jak rozumiem.
No i stąd... Znaczy, wczoraj sprawdzałem na mapie Google'owej i na mapie Google'owej ta ulica jest Jana Brzozy i Balladyny. Już w Google są dwie nazwy. Najwyraźniej ktoś tam...
Jana Brzozy łamane przez Balladyny?
<laughs> Nie, w jednej części jest po prostu Jana Brzozy, a na drugiej jest zapisane Balladyny, więc są już te dwie nazwy.
Może lepiej Balladyny Jana Brzozy.
No może właśnie i to byłby jakiś pomysł. Natomiast y, nic nie czeka mieszkańców. To znaczy ta, ta sprawa...
W dowodach się coś zmieni?
Na razie nie, dlatego że wygraliśmy sprawę przed Naczelnym Sądem Administracyjnym.
e, który uznał...
Czyli nie ma ulicy Brzozy teraz, czyli drzewa, jest nadal ulica Jana Brzozy.
Nie, bo w ogóle nie było tej ulicy Brzozy. My zaproponowaliśmy, wojewoda się nie zgodził, uchwalił, że to będzie ulica Balladyny.
Tak.
Na to z kolei my się nie zgodziliśmy, odwołując się do sądu, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gliwicach, który podtrzymał stanowisko miasta. Wojewoda, no i tu jest chyba ten największy problem. Tak jakbyśmy nie mieli innych kwestii do rozwiązania, służby wojewody odwołały się, zaskarżyły tę decyzję sądu w Gliwicach do sądu w Warszawie N S A. No i po tych pięciu latach tej, tej batalii o ulicę N S A uznał rzeczywiście, że miasto może mieć ulicę Jana Brzozy. I tutaj jeszcze sąd zauważył, zresztą po raz kolejny, bo, bo W S A w Gliwicach też, że bohaterka dramatu Juliusza Słowackiego, Balladyna, nie była postacią pozytywną, była starszą córką wdowy, zamordowała siostrę Alinę. No i to uzasadnienie już w ogóle obnażyło, że to nie jest pozytywna postać na to, by być patronką ulicy. Pięć lat to trwało, dwa sądy.
Nie wiem, nie wiem, czy wszyscy, wszyscy bohaterowie lektur szkolnych, którzy, o ile są tacy w rolach patronach, patronów ulic, są zawsze bohaterami pozytywnymi. No to...
No ale w tym przypadku takie akurat jest uzasadnienie sądu. Myślę, że w tym momencie już sprawa jest zamknięta. To jest trochę takie ironiczne, bo wydaje mi się, że naprawdę są ważniejsze sprawy do rozwiązywania niż toczenie bojów o to, czy ulica powinna być Jana Brzozy, czy Balladyny i czy Balladyny to jest trafny wybór, czy też nie.
No, tylko skąd ta balladyna? To, to, to jest bardzo, to chyba najbardziej fascynujące w całej tej historii.
Bo na B.
Skąd, skąd, może, że na B, aha. No może, może faktycznie.
Lektura szkolna, Balladyna, nie wchodząc w szczegóły. No i już.
Z wojewodą to ostatnio w ogóle macie pod górkę w różnych sprawach. Co z Domem Pomocy Społecznej w Kobiórze, Tyskim Domem, dodajemy.
Tak, no dzisiaj jest rok mija od momentu, dziś mija rok od momentu, kiedy znowu służby pana wojewody odmówiły nam wpisania tego D P S-u na listę właśnie D P S-ów, zgodnie z ustawą, żeby taki, taki obiekt był wpisany na tą listę, trzeba spełnić tam kilka odpowiednich warunków.
Dziś mija rok,
To jest zapisane w ustawie. Natomiast akurat służby pana wojewody odmówiły nam wpisania do rejestru, odnosząc się do tego, że miasto nie może prowadzić takiej działalności na terenie innej gminy. E, no i tu znów pojawił się problem, dlatego że naszym zdaniem, jeżeli coś jest wpisane w ustawie konkretnie, w punktach, jakie warunki trzeba spełnić, to jak się je spełnia, to należy wydać pozwolenie, a nie interpretować.
a tam nie ma warunku takiego, że to musi być w granicach gminy.
Dokładnie tak, tam takiego warunku nie ma. I wtedy konsultacje z panem wojewodą, z jego prawnikami, pana prezydenta zmierzały do tego, żeby jeżeli nawet służby wojewody mają wątpliwości, choć wcześniej, przypomnę, ich nie miały, czy miasto może prowadzić działalność na terenie innej gminy, to niech wpiszą do rejestru, do czego są tak naprawdę zobowiązani ustawą, a oprócz tego oczywiście mogą skierować uchwały o powołaniu tego domu, stworzeniu statutu do sądu i niech sąd się wypowie. Natomiast my będziemy mogli po prostu działać w tym czasie, a jeżeli za dwa lata na przykład okaże się, że rzeczywiście wszystkie sądy uznają, że nie możemy prowadzić takiej postaci działalności, to znajdziemy taką formułę prawną, która na to pozwoli.
Związek międzygminny, proszę państwa, Tychy Kobiór.
Dokładnie, tak. Tak, i założyliśmy ten związek. Dziś jesteśmy na etapie, w którym e, założyliśmy ten związek do prowadzenia tego Domu Pomocy Społecznej, bo tu już możemy prowadzić Dom Pomocy Społecznej. Natomiast y, znowu przebieg zdarzeń był taki, że tamtą decyzję mm, służb wojewody zaskarżyliśmy do sądu. Sąd w Gliwicach, e, znaczy o uchwałę, inaczej, y, wojewoda zaskarżył te nasze uchwały do sądu w Gliwicach. Sąd przyznał rację wojewodzie, ale my z kolei zaskarżyliśmy y, decyzję już nie wojewody, a ministra, bo od tej decyzji odmawiającej nam wpisania tego D P S-u do rejestru odwołaliśmy się do ministra.
Sąd w Gliwicach przyznał rację wojewodzie.
Minister podtrzymał decyzję wojewody, odwołaliśmy się do sądu, ale w Warszawie wojewódzkiego. I sąd w Warszawie przyznał rację, że wojewoda miał obowiązek e, wpisać ten D P S do rejestru i tutaj, i tutaj stwierdzono na końcu uzasadnienia jeszcze jedną niezwykle istotną dla nas kwestię, że prowadzenie domu pomocy społecznej przy wykorzystaniu nieruchomości należącej do skarżącej gminy, a położonej poza granicami administracyjnymi tej gminy, to jest na terenie gminy Kobiór, nie stanowi działania sprzecznego z obowiązującym prawem. Więc to jest dla nas uzasadnienie, że od początku mieliśmy rację w tych rozmowach. Oczywiście dzisiaj e, znów pewnie czekamy na wyrok.
To, ale, to się, ale patrząc na to, co jest w tej chwili, to to się chyba nazywa pat? To, co macie w tej sytuacji, dwie wykluczające się właściwie decyzje sądu administracyjnego?
E, tak, dlatego,
To takie rzeczy tylko w Polsce?
tak, dlatego czekamy zapewne na e, rozstrzygnięcie Naczelnego Sądu Administracyjnego, bo od tego wyroku w Gliwicach z kolei miasto odwołało się do, e, do N S A w Warszawie.
Mhm. A wojewoda odwołał się od tamtego.
Tego jeszcze nie wiemy, czy od tego to może tylko minister się odwołać.
E, przepraszam, minister. No dobrze, a jeżeli sądy, znaczy Naczelny Sąd Administracyjny podtrzyma decyzję wojewódzkich sądów, obie, ta, obu.
No dwóch? Obu nie, no chyba obu nie może, jeżeli się popatrzy na...
No jeżeli, no dobrze, no ale jeżeli ten sam sąd wojewódzki, tylko w innych, innych lokalizacjach właściwie wydał, no dwa sądy, no ale to jest jedna, yy, jedna instancja.
No dwa sądy. Zakładam, że, zakładam, że jednak tutaj N S A w Warszawie e, weźmie pod uwagę te dwa wyroki i rozstrzygnie. E, tutaj to uzasadnienie, e, tak jak powiedziałem, e, sądu w Warszawie e, jest zbieżne z naszą e, linią i naszą interpretacją. Ja tu jeszcze jedną rzecz dodam też, że właśnie W S A w Warszawie stwierdziło, że miasto Tychy dołączyło do wniosku wszystkie wymagane dokumenty, a redakcja przepisu dotyczącego wydania zezwolenia nie daje organowi żadnego luzu decyzyjnego.
To W S A w Warszawie, tak?
W S A w Warszawie, tak, odnośnie do decyzji wojewody. I to jest chyba klucz. W tej całej sprawie naj, Ja wiem, no to jest kolejna taka rzecz, gdzie tak naprawdę litera prawa i interpretacja tego prawa przez urzędników e, gdzieś przysłoniła sens tego wszystkiego.
A nie mieliście na początku takiej wątpliwości, no jest to, są to granice administracyjne innej gminy.
No nie, dlatego że w momencie, kiedy miasto kupowało...
Wydajemy pieniądze publiczne.
Tak, ale w momencie, kiedy miasto kupowało tę nieruchomość, to była uchwała Rady Miasta. Ona była uzasadniona właśnie tym, że powstanie tam D P S. Uchwała, jak wszystkie, które podejmowane są przez Radę Miasta, była przesłana do nadzoru prawnego wojewody i nikt nie zgłaszał wątpliwości na tamtym etapie.
Nie zakwestionowano. Tam dzisiaj w tym D P S-ie mieszkają nadal uchodźcy z Ukrainy?
Tak, tak. Dzisiaj mieszkają uchodźcy z Ukrainy, no bo nie możemy prowadzić działalności.
I kto za to płaci?
E, wojewoda.
Czyli państwo. Wojewoda, państwo, czyli wojewoda.
Tak, ale to, to też jest w jakimś stopniu taka ironia, którego nie możemy prowadzić, zdaniem wojewody.
Czyli płaci wam za ośrodek de facto utrzym... Mhm.
Ale ja rozumiem, że jest wyższa konieczność. I, i w takiej sytuacji tak naprawdę te interpretacje prawne, one, jak widać i na szczęście, nie mają takiego znaczenia. Najważniejsze jest to, żeby pomagać ludziom. Ale myślę, że, że właśnie to jest chyba celem naszej działalności, żeby nawet jeśli są te wątpliwości prawne, to niekoniecznie udowadniać sobie, co jest białe, a co czarne i kto ma rację, a kto nie ma racji, tylko szukać takiego rozwiązania, które będzie e, zmierzało do tego, żeby rzeczywiście, jeżeli jest przeznaczenie takiego domu dla osób starszych, które czekają na miejsce, to zrobić wszystko, żeby jak najszybciej to miejsce mogły tam znaleźć i żeby ten dom pomocy społecznej mógł działać. I tego moim zdaniem e, trochę zabrakło w tych, w tych relacjach ze służbami wojewody. To
Tak czy inaczej, tak czy inaczej, biorąc pod uwagę, nieko- czy zakładając niekorzystny dla was ostateczny werdykt N S A, załóżmy, że on będzie jeden jedyny, będzie brał pod uwagę te dwa wykluczające się wyroki W S A.
no tak, raczej potem już trudno byłoby się odwołać.
No zgadza się, to y, rozwią- rozwiązaniem jeszcze alternatywnym dla was, żeby po prostu uruchomić ten dom pomocy społecznej, jest ten związek międzygminny. Tychy zawiązują go z Kobiórem, jak rozumiem, tak?
Tak, zawiązaliśmy związek międzygminny, już jesteśmy na etapie takim, że wyłonione zostały władze związku, zgromadzenie i
Tam, tam są pensje jeszcze w tym związku?
niestety są, niestety są, bo wynika to z ustawy. No nie można podpisywać umowy o pracę bez pensji. To jest cała ironia, że to dodatkowe koszty tak naprawdę, ale jedyny wskazany nam przez, przez służby wojewody sposób na to, żeby prowadzić tę działalność. Ja wiem, że ta sprawa była na tyle wyjątkowa, że chyba jedyna w kraju, że gmina na terenie innej gminy chce prowadzić D P S, z wyjątkiem jednej sytuacji w kraju, gdzie to jest związek międzygminny. No natomiast no niestety zamiast, zamiast jakoś spróbować znaleźć rozwiązanie, to tutaj jest to utrudnione. Związek zawiązaliśmy i wszystko wskazuje na to, że właśnie jako związek będziemy prowadzić ten D P S.
Jest jeszcze jedno rozwiązanie, wie pan, tak w, w dobie dyskusji o jednym mieście, do którego być może zmierzamy, prezydent Katowic mówi, że kolejna kadencja samorządu, to być może trzeba będzie ją poświęcić na poważną rozmowę na ten temat. To wie pan, no, taki, takie Wyry, Kobiór, może Bieruń.
Myślę, że my jesteśmy otwarci. Natomiast ja byłem na, w zeszłym roku, e, chyba w zeszłym roku, na, na e, uroczystościach związanych z uzyskaniem przez Kobiór takiej niepodległości, tak samodzielności.
Niepodległości.
I podszedł do mnie tam człowiek, który powiedział, że on był jednym z tych, który postulował odłączenie Kobióra od Tychów wtedy, kiedy to się działo.
Ja dzisiaj płaczę.
I mówi, że dzisiaj byłby za tym, żeby przyłączyć z powrotem Kobiór do Tychów, dlatego że wtedy na etapie tych przekształceń rzeczywiście była powszechna bieda w tych miastach i to było takie dzielenie biedy, stąd oni się obawiali, że jak będą na końcu trochę poza granicami centrum Tychów, to do nich, dla nich tej biedy będzie najmniej.
To chyba najmniejsza gmina w ogóle w G Z M-ie.
Natomiast widzi dzisiaj, że Tychy wykorzystały swoją szansę rozwojową i dzisiaj budżet Tychów to jest prawie miliard, a budżet Kobióra to jest kilkadziesiąt milionów. W związku z tym no dzisiaj prawdopodobnie...
A tak zupełnie poważnie, to jest w ogóle temat faktycznie na na przykład na, na, najbliższe lata samorządu?
Myślę, że nie, dlatego że jednak w Kobiórze też poczucie mieszkańców z tej samodzielności jest dość silne. Te uroczystości one naprawdę wskazywały to, że ta tożsamość z Kobiórem jest naprawdę silna i nikt nikomu wbrew i na siłę.
Jeżeli wy macie, wy jako Tychy, załóżmy, macie argumenty, no, najogólniej mówiąc, dotyczące poprawy jakości życia i w ogóle perspektyw, no to
No tak, tylko że dzisiaj patrzymy na to też w kategoriach takich, że wszyscy jesteśmy częścią metropolii. Chyba powinniśmy myśleć już mm, jeden etap dalej, to znaczy nie na łączeniu takich mniejszych gmin, tylko ewentualnie na łączeniu w ramach metropolii e, tych miejscowości.
panie prezydencie, to jeszcze na koniec w, w ramach tego, co czeka nas w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, to czeka nas między innymi, trochę rozmawialiśmy o batalii przed sądami administracyjnymi, a Tychy jeszcze przy okazji skarżą Skarb Państwa o trzydzieści cztery miliony złotych, chociaż nie, tam chyba jest mniejsza kwota.
Już troszkę mniej, dwadzieścia osiem niecałe. Tak, rzeczywiście.
Chcecie zrujnować państwo w dobie kryzysu?
Nie, w dobie kryzysu, który dosięgnął samorządu, ubytek w dochodach w budżecie w przyszłym roku ze względu na zmiany w picie i różne inne zmiany, które wprowadził rząd, to jest czterdzieści milionów. Tak mniej więcej szacujemy, że tyle mniej pieniędzy w budżecie jest po stronie dochodów właśnie przez te zmiany niekorzystne. Natomiast te pieniądze to jest za okres dziesięciu lat za różnego rodzaju zadania zlecone przez administrację rządową, czyli jakieś procedury administracyjne, te, które są realizowane przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Ta kwota nie szokuje, gdyby to przeliczyć na rok, tym bardziej, że to jest prawie dwadzieścia osiem milionów z odsetkami, które są kilkanaście, szacowane na kilkanaście milionów.
Na rok.
My dopiero teraz, po tym czasie, dokonaliśmy takiej analizy, ile to było, bo to nie jest tak, że w każdym roku to jest taka sama kwota, więc to wymagało takiego bardzo skrupulatnego przeliczenia w różnych wydziałach, w różnych instytucjach, ile kosztowały poszczególne procedury zlecone przez, przez wojewodę. No i zobaczymy. Są miasta w Polsce, zdaje się Ruda Śląska, które mniejsze kwoty za mniejsze okresy otrzymywały, zaskarżały do sądu i sąd przyznawał im rację, więc Myślę, że, że tutaj również taka szansa jest.
Inne miasta, to jest pytanie oczywiście o, o um, powszechność takiego zjawiska. Inne miasta, Szczecin i Jelenia Góra, o ile pamiętam, zaskarżały na przykład y, w temacie podobnym, ale innym subwencja oświatowa na przykład, do, do której miasta dopłacają.
Tak, my tego jeszcze, tego jeszcze nie robimy.
A czy jeszcze to jest kole, kolejny krok?
Tak, no, no nie, no bo wie pan, no jeżeli te miasta, które zaskarżyły to, że subwencja oświatowa nie wystarcza na pensję, a powinna przynajmniej na to wystarczać, wygrają przed sądami, no to wtedy pewnie więcej miast pójdzie tym, tym śladem, bo, bo to jest problem większości miast, że tak naprawdę subwencja oświatowa.
To jest niedba, jakieś niedbalstwo po prostu, że ktoś o to, o to tego nie zabezpieczył, czy jakaś, jakaś celowa strategia, jak pan mówi, sięgająca yy, poprzedniej dekady jeszcze w, w głąb.
Myślę, że to pewnie zawsze było tak, że tych pieniędzy trochę brakowało, a samorządy mają swój dochód z podatku, więc być może uważano, że to dopłacą, no i tyle. Natomiast no to też wszystko powinno się opierać w granicach prawa i to, co jest zadaniem własnym gminy, to powinna realizować właśnie z udziału w, w picie i w ogóle ze swoich dochodów. Natomiast to, co jest obowiązkiem administracji rządowej, no to powinno być przez tę administrację finansowane.
Maciej Gramatyka, wiceprezydent Tychów, po raz ostatni w roku dwa tysiące dwudziestym drugim był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Proszę pamiętać, że to jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, a nie dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tak na koniec jeszcze w ramach dbania o język ojczysty. Dziękuję uprzejmie. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję.